Dany jest romb o boku długości trzydzieści pięć. Długości przekątnych tego rombu różnią się o czternaście. Oblicz pole tego rombu. Zacznę od wykonania rysunku pomocniczego. Z treści zadania wiemy, że mamy romb, którego bok ma długość trzydzieści pięć. Natomiast o przekątnych rombu wiemy, że przecinają się one w połowie pod kątem prostym. Z polecenia wiemy, że długości przekątnych tego rombu różnią się o czternaście. Oznacza to, że jedna przekątna jest o czternaście dłuższa od drugiej. Nie wiemy, jakie długości mają przekątne, czyli jedną z przekątnych oznaczę niewiadomą x. Tak jak już mówiłam, druga przekątna jest od niej o czternaście dłuższa bądź o czternaście krótsza. Drugą przekątną w takim razie oznaczę niewiadomą x dodać czternaście. Jak już mówiłam, przekątne w rombie przecinają się w połowie. W takim razie odcinek, który oznaczę kolorem czerwonym, jest to połowa długości krótszej z przekątnej, czyli będzie miała ona długość x drugich. Drugi odcinek, który oznaczę także kolorem czerwonym, jest to połowa drugiej przekątnej, czyli będzie miała długość x dodaj czternaście przez dwa. Pogrubię jeszcze ten bok i oznaczę go kolorem czerwonym. Otrzymany trójkąt jest to trójkąt prostokątny. W takim razie możemy zastosować twierdzenie Pitagorasa. Pamiętajcie, że dodajemy do siebie zawsze te boki, które wychodzą z kąta prostego. Jeżeli musimy ułamek podnieść do kwadratu, to ten kwadrat tyczy się i licznika, i mianownika tego ułamka. Zanim podniosę drugi nawias do kwadratu, to najpierw rozbiję go na dwa ułamki. Pierwszy ułamek to x drugich, natomiast drugi ułamek to czternaście drugich, czyli siedem. trzydzieści pięć podniesione do kwadratu to tysiąc dwieście dwadzieścia pięć. Zjadę troszeczkę niżej. Aby podnieść nawias do kwadratu, musimy skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia.
X kwadrat przez cztery dodać x kwadrat przez cztery to dwa x kwadrat przez cztery. Od razu dwójkę i czwórkę mogę skrócić przez dwa. Tutaj także dwójki się skrócą. Zostaje siedem x, a tysiąc dwieście dwadzieścia pięć przerzucam od razu na stronę lewą równania. Równanie pomnożę przez dwa, aby pozbyć się ułamków. Otrzymaliśmy funkcję kwadratową. W takim razie, aby obliczyć niewiadomą x, musimy zacząć od policzenia delty. Przypominam, że wzór na deltę to b kwadrat minus cztery razy a i razy c. Delta jest równa dziewięć tysięcy sześćset cztery. W takim razie pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z dziewięć tysięcy sześćset cztery jest równy dziewięćdziesiąt osiem. Skoro delta jest liczbą większą od zera, możemy policzyć x jeden i x dwa. x jeden to minus b minus pierwiastek z delty na dwa a. x dwa to minus b dodać pierwiastek z delty przez dwa a. Na chwilkę wrócę na samą górę do treści naszego zadania i do oznaczonych przez nas niewiadomych. Zwróćcie uwagę, że x-em oznaczyliśmy długość jednej z przekątnych. Długość przekątnej musi być liczbą dodatnią, czyli otrzymujemy następujący warunek, że x musi być liczbą większą od zera. Wrócę na chwilkę do naszych mm, obliczeń. x jeden wyszedł nam minus pięćdziesiąt sześć, czyli jest to liczba mniejsza od zera. Czyli w takim razie musimy to rozwiązanie odrzucić, ponieważ nie spełnia warunków zadania. Długość przekątnej nie może być równa minus pięćdziesiąt sześć. Zostaje nam jedno rozwiązanie, x równy czterdzieści dwa. X-em oznaczyliśmy długość jednej z przekątnych, czyli jedna przekątna ma długość czterdzieści dwa. Długość drugiej przekątnej oznaczyliśmy x dodać czternaście.
Czyli czterdzieści dwa dodać czternaście to pięćdziesiąt sześć. Wiemy, że jedna z przekątnych tego rombu ma długość czterdzieści dwa, natomiast druga przekątna ma długość pięćdziesiąt sześć. Podstawimy teraz nasze dane do wzoru na pole rombu. Przypominam, że wzór na pole rombu to jedna druga razy jedna przekątna i razy druga przekątna, czyli tysiąc sto siedemdziesiąt sześć. Pole tego rombu jest równe tysiąc sto siedemdziesiąt sześć.